A co my tutaj mamy? Widzowie, czy wy widzicie to samo co ja? To są Lucky Bloki najnowszej piosenki Paliona pod tytułem USA. Czy tam USA, no jak chcecie, tak możecie to nazywać. Zobaczcie, mamy taki wyścig tak naprawdę Lucky Bloków, a co to oznacza? Że to są Lucky Bloki. To oznacza, że jeżeli zniszczę ten blok najnowszej piosenki Paliona pod tytułem USA, to może wypaść jakiś efekt, dobry albo zły. Mogę dostać jakieś dobre przedmioty, albo może się pojawić zombiak, który mnie zniszczy. W każdym razie, widzowie, no zanim tutaj zaczniemy i zobaczymy tutaj, że tak powiem, zniszczymy wszystkie po kolei te lucky bloki i na samym końcu, widzowie, wydaje mi się, że będzie coś ciekawego. Jednak zanim tutaj zaczniemy, nie zapomnijcie o subskrypcji, jeżeli lubicie najnowszą piosenkę Paliona, bo ja ją po prostu uwielbiam, jest niesamowita. No i co mogę wam powiedzieć, nie zapomnijcie również o łapeczce, a my tutaj zaczynamy z odcinkiem i niszczymy. Pierwszy lucky bloczek, uwaga, uwaga! I co wypadło? Wypadł jakiś łuk, dobra, jakiś złoty łuk, podoba mi się. Dobra, niszczymy dalej, widzowie. Nie wiem, to jest jakaś skrzynka. O, wow, ej, patrzcie na to, dobra, jeszcze więcej tutaj normalnie jakieś żelazo, jakiś ten. Dobra, dobra, ej, podoba mi się to, ale idziemy dalej, idziemy dalej. Co to jest kolejna skrzynka? Wow, diamenty, żelazo, wszystko to samo. Dobra, biorę to wszystko, biorę, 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 biorę to wszystko, lecimy dalej, lecimy dalej, uwaga, uwaga. Uuu, to jest jakaś, co to jest? To jest jakaś chyba fontanna, nie wiem, co to jest, dobra, wrzucam tutaj to, wow. O nie, TNT, mówiłem wam, widzowie, ja cię kręcę, ej, prawie bym wybuchł, ty, prawie bym wybuchł, nie jest dobrze. Patrzcie, nawet wybuch, wow, co tu się dzieje, dobra, nieważne, niszczymy dalej, widzowie, nie możemy się zatrzymać, niszczymy tutaj te lucky bloki, ała, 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 lucky bloki, Palion USA, Palion USA, bloczki niszczymy, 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 niszczymy po kolei. Nie wiem, ile ich w sumie jest, ale myślę, że nie za dużo. Czy mi wszystkie przedmioty zniknęły? Nie, dobra, mam jakieś diamenty. Najważniejsze to są diamenty, widzowie, ponieważ, o, co to jest, halo? O, zobaczmy, zobaczmy, ej, dobra, on sprzedaje jakieś rzeczy, mi by się przydał w sumie, kilofem się chyba szybciej te bloczki może rozwalać, okej. Mamy 7 diamentów, potrzebuję troszkę więcej, ja tylko diamenty zbieram. Potrzebujemy dużo diamentów, widzowie, bo chociażby możemy sobie zrobić, o, co to jest? Ulala, dobra, zniszczymy to, zniszczymy to i co wypadnie? O, diamenty! Diamenty, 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 dawajcie mi diamenty. O tak, mam 30 diamentów, to kupmy w takim razie szybciutko tutaj kilof. Uwaga, kilof kupujemy i będziemy mogli szybciej w takim razie niszczyć te bloki, te lucky bloki Palion USA. Uwaga! O nie, spadam! Spadam, ej, pomocy, ej, zginę. Nie, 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 ja zginę, nie, nie zginę, nie zginę. O nie, zginę, widzowie. Zginąłem! Nie, proszę! Nie, widzowie, spalę się, to tak się nie może skończyć. Ała, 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 proszę, nie, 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 widzowie, ginę, nie! Co to się kończy? To jest koniec, o nie. Dobra, idziemy dalej, widzowie, niszczymy dalej bloki Palion USA. Lecimy, lecimy z tym koksem. Tutaj zniszczyliśmy jabłuszka, piękne pieski. Dawajcie pieski, albo może nie dawajcie, bo one mogą... Nie, ja muszę uważać na te pieski, żeby one mi nie zginęły.
Konie! Nie chcę żadnych koni, dawajcie mi tutaj, ja potrzebuję po prostu dotrzeć do samego końca tutaj tych wszystkich bloczków. O nie, o nie, co to się stało? O nie, o nie, widzowie, to się źle skończy. Wow, ile creeperów! Ej, widzieliście to? Co to było? Ej, what? Ej, czemu jest teraz noc? Ja cię kręcę, widzowie, jest tak ciemno, jest tak późno. No nic, mam nadzieję, że zaraz się zrobi dzień, albo się może prześpimy. O nie, są jeszcze dwa creepery, dobra, trudno, walę was creepery. Idziemy dalej, ja cię kręcę, ale tu jest ciemno, dobra, mam perły, perły się przydadzą. Dalej niszczymy jakieś ciasto, ciasto tutaj, o,
Zobaczcie, kto tutaj wrócił. To moja dziewczyna, Patty.
Hejo, widzowie, wróciłam.
I mój wielki dom gigantyczny oraz kolejny dom taki serduszkowy.
A widziałeś, jaki tam jest dom? Za tym domem jest jeszcze jeden.
Co? Jest gigantyczny, patrzcie na to, jaki wielki.
To jaki duży.
Uwaga widzowie, wraz z moją dziewczyną adoptowali nas nowi rodzice. Tak, mam tatę oraz mamę i Patrycja też ma tatę oraz mamę. Tylko Patrycja ma innych rodziców. Pierwsze idziemy do moich, a później pójdziemy.
Siemano kolano widzowie, jestem jako on, tak, jako on, ponieważ musimy wykorzystać to, że haker myśli, że jesteśmy tą złą postacią i ma z nami sojusz. Więc wykorzystamy to, jesteśmy przy portalu do nooba świata, raczej hakera świata. O, już myślałem, że tam haker jest, spójrzcie, a to jest po prostu jakiś kawałeczek świata latającego normalnie. Dobra, ludzie, jaki mam plan na dzisiejszy odcinek? Ostatnio haker powiedział, że jeżeli napiszę na tabliczce haker, to on się pojawi, więc zaraz napiszemy, wezwiemy go i będziemy chcieli, żeby haker dał nam rzeczy do przygotowania się do wojny, wiecie, nie do wojny, do wejścia do tego portalu. Jak wiecie, nie mamy żadnych totemów na nieśmiertelność, a przydałaby się taka właśnie rzecz. Dużo totemów na nieśmiertelność, dużo potek z siłą, regeneracją, natychmiastowym leczeniem, ponieważ haker powiedział, że w tamtym świecie jest naprawdę niebezpiecznie, ale to naprawdę niebezpiecznie, więc no co, bez owijania w bawełnę wykorzystamy to, że mamy dobrą sytuację z hakerem jako on się niczego nie, wiecie, nie spodziewa, w sensie haker, więc będzie się działo. Subskrybujcie, oglądajcie cały filmik i słuchajcie, wow, bo zaraz zbiję. Fajny kubeczek wpadł do sklepu wojanshop.pl, pewnie już o tym wiecie, ale powiem wam jeszcze raz, słuchajcie, jest na nim wzór Wojanowic odwzorowany 1 do 1, takie stare, dobre Wojanowice, wiecie, z naszymi wieżowcami, z naszymi budowlami. To są te Wojanowice, które pamiętacie, te, które uwielbiacie, więc jeżeli chcecie sobie pić na przykład herbatkę, kawkę albo jakąś czekoladkę w takim kubku, to zapraszam, pierwsza linia w opisie.
W dzisiejszym odcinku włamiemy się na konto piosenki Palion USA w Minecrafcie. Nie przesłyszeliście się, właśnie jesteśmy na panelu logowania w Minecrafcie i będziemy tutaj musieli wklepać idealne dane, żeby zalogować się na te konto. Ja na szczęście jestem specem we włamywaniu się na konta w Minecrafcie, więc nie będzie to dla mnie żaden większy problem. A pierwsze, co przede wszystkim musimy zrobić, to oczywiście, moi drodzy, tutaj wpisać maila. No i oczywiście nie jest to mój mail, który się tutaj wyświetla, tylko będzie to mail oryginalny, czyli USA, ale zanim ty zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał, bo lecimy do 100 tysięcy subskrybentów, zaraz w sumie to będziemy mieli, bo no już mamy 80 chyba 5 tysięcy. Zróbmy tak, żeby mega szybko dobić te 100 tysięcy, bo chciałbym drugi przycisk. Dobra, palionusa@gmail.com, a hasło, moi drodzy, jest na miniaturce i nie mogę wam go podać, ale mam nadzieję, że zadziała. Proszę, proszę, please, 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 please. O, ej, dobra, ej, o kurde, jesteśmy! Minecraft 1.18.1. Mamy tu jakieś dwa mody, nie wiem, o co chodzi, ale wejdźmy w single player, bo to mnie... Ale dużo dziwnych światów. Dobra, wbijamy na pierwszy świat, po prostu się nie zastanawiamy. Dobra, jesteśmy na koncie piosenki Palion USA. Mam nadzieję, wszystko tam w ogóle było związane <laughs> z muzyką, więc ciekawe w sumie, co będzie się znajdowało na całych światach. Mam nadzieję, że znajdziemy tam też całą oryginalną piosenkę Palion USA. O kurde, znajdujemy się, widzowie, na pierwszym świecie. Mam wrażenie, że już kiedyś na tym świecie byłem. Mam skina Paliona, co było oczywiście no bardzo logiczne, no bo w końcu, kurde, no Palion USA, tak, USA, więc jest to jego świat, ale zobaczmy, to są w ogóle jakieś chyba portale. Ja coś kojarzę, ponieważ chyba już kiedyś na czymś takim byłem. Właśnie, przenosi nas do instrumentów, tak, więc to jest ten sam świat, co mieliśmy kiedyś. Zobaczmy, jak to działa. Coś tam zagrało, a to? Ja, i to się też tam naciska. Co jest w ogóle? A sprawdźmy to? Jakie by tu można było nuty grać, patrzcie na to. Ale to jest kozackie. Wszystko normalnie słychać.
Siemanko wszystkim, ja jestem Kasia i witam was w kolejnym dniu w Minecraft. Słuchajcie, nie wiem czemu, co się ze mną dzieje, ale wiem, że Wojtek jest na serwerze i pójdziemy mu się pokazać, może on mi powie, czemu nagle mi się wszystko podoba tutaj na Wojanowicach i nie mam problemu. Trochę się boję jakby pokazać mu to, co się stało ze mną, bo jednak to jest mój chłopak, więc idziemy do jego domku, zobaczymy jego reakcję i zobaczymy, czy on mi będzie w stanie powiedzieć właśnie, co mi się dzieje i czemu wszystko tutaj jest takie ładne i takie fajne. Dobra, zobaczymy zaraz. Halo? Boję się trochę, widzowie, boję się trochę jego reakcji. Nie wiem, czy powinnam tam wchodzić. A, Wojana nie ma. No dobra, fajna tabliczka. Halo? Halo?
Co to było? Co to było?
To ja, Kati.
Co to była ewakuacja?
Nie, to ja, to ja.
Uciekam stąd. Nie, nie.
To ja, Kati, no poczekaj.
Uciekam.
Gdzie ty jesteś?
Nie ma mnie. Odejdź. Demonie.
Nie, no chodź, musimy pogadać, serio.
Odejdź, demonie.
To serio ja. <laughs>
Ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy mobami i zmieniamy się co 30 sekund.
No, halo, halo.
<laughs> O kurde!
Dokładnie, zmieniam się to. Ej, co tu się stało? Ej, kim ty jesteś? Ty jesteś jakimś gastem w ogóle, tutaj o co chodzi? Ja jestem owcą, cały czas tutaj latam.
Mogę strzelać?
Nie. Co? No właśnie nie wiem, sprawdź.
Ja nic nie widzę.
Prawym, lewym przycisk myszy nie da się?
Nie da się.
Ja nie mogę, co? Ale to i tak jest dobrze, jaki ty jesteś wielki.
Ale mogę latać.
Ty wiesz, że ciebie będą bić te Iron Golemy, wszystko. Czy ty możesz w ogóle Czy ty możesz bić drewno?
Ja wiem co.
Pa, uderzę cię. O, żeś jak ty tutaj.
Ła, jaki dźwięk.
Przestań.
Moi drodzy, dzisiaj zmieniamy się co 30 sekund w inne zwierzę.
No, no.
Oła.
Dokładnie, co? Ej, kim ty jesteś?
Creeper!
Co, kim ty jesteś? Ej, nie, no możesz
Zmieniamy się w inne zwierzę, co...
Cześć! Impreza! Tom, pospiesz się i otwieraj kole. Wow, jak w niej dużo piany. Jesteś taki zabawny. Chyba mamy kłopoty. Co wy tu wyprawiacie?
O, czy to machina czasu? Pa, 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 pa. Eee! O Jezu, gdzie jestem? O, nic się zmieniło. Albo mogłem teleportować się w czasie! No i jeżeli zostawisz subskrypcję z dzwonkiem, łapkę w górę, to dostaniesz to, co jest tutaj. A jeżeli nie zostawisz, to dostaniesz tubka, który zabierze ci robuxy. <laughs> Haha, nie no, żartuję, ale jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zapraszam na fireroad.pl po zakup koszulek przed nową kolekcją. Wszystko się wyprzedaje, na jakiś czas nie będzie, więc zapraszam. Wróciły ostatnie resztki.
Ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie. Pewnie nie wiecie, co tu się odwala, bo i że jestem Sonikiem, i że mam inne tło, i że mam dziwną, no fryzurę, to tam nieważne, po prostu nie użyłem włosów. Ale przyjaciele, tak widzicie, tło jest inne, ale o tym porozmawiamy kiedy indziej. A dzisiaj skupmy się tylko i wyłącznie na trollu. Kim jesteśmy, widzowie, dokładnie? Jesteśmy Sonikiem i będzie troll na Yetim, dosłownie. Nie ma nikogo na serwerku, jest tylko i wyłącznie Yeti, czyli władca więzienia. Nie mam przy sobie nic, ale mam nadzieję, że Jetlag to będzie fan Sonika i...
Zielony, zielony, a...
Sonic!
Co ty? Co robi tu? Co ty tu robisz?
Jaki zielony? Jaki zielony?
Gdzie tutaj był Sonic? Co ty robisz w moim więzieniu?
Jaki zielony? Sonic, Sonic, ja szybki Sonic jestem, ale o co chodzi ci z zielonym?
Bo tutaj był taki zielony jeden i był też inny, ale nieważne, ale był zielony, nie wiesz, gdzie on poszedł?
Zielony był? Nie wiem, nie.
Ty sam tu byłeś? Ale dobra, co ty robisz w moim więzieniu?
Pod łóżkiem sprawdzę. Nie ma, nie ma.
Chodź, chodź, chodź. Ej, ja jestem twoim fanem.
No, ja w kinach byłem teraz ostatnio, wiesz?
<laughs> Co ty robisz w moim więzieniu? Kto cię tutaj dał?
No nie wiem, ktoś mnie zamknął właśnie. To był, poczekaj, taki żółty policjant. Nie wiem, co on odwalił. Byłem za szybki, ale mnie dogonił jakoś, nie wiem jak.
Dobra, spokojnie, ja mu potem pokażę, słuchaj. Ej, czy ty przypadkiem nie zbierasz takich punkcików?
<gasps> Tak, daj mi.
Siemano, kolano widzowie, wróciłem do szkoły i to jest straszne, bo wróciłem do strasznej szkoły ze straszną nauczycielką. Ja chyba jestem w jakimś koszmarze. Ej, mordeczko, wiesz, gdzie my jesteśmy? Proszę, powiedz mi, że wiesz, gdzie my jesteśmy. Co to jest za facetka z przyrki, gościu? O co chodzi? Czemu ona jest taka straszna? Co? Ale nie będę wkurzał pani Ani Tron. Ani pani Ani Tron nie będę wkurzał. Muszę tyle razy to napisać? No chyba panią pogięło, nie będę tego